Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym kolejnym filmie. Dzisiaj tradycyjnie już na końcu marca spotykamy się na deszczowni w Iwnie. Jest to bardzo fajny akwen o powierzchni kilku hektarów, bardzo dobrze zarybiony. Dzisiaj jednak dość nietradycyjnie zrobimy film w innym formacie. Zazwyczaj oglądacie mnie z dużą ilością sprzętu, mam wędki, kołowrotki. Można to ująć jednym zdaniem, więcej sprzętu niż talentu. Dzisiaj spróbujemy nieco inaczej. Chcę rozpocząć nową serię filmów, która będzie miała wspólny tytuł Po taniości. Dzisiaj zrobimy metodę po taniości i seria ta polegać będzie na tym, że będę pokazywał, jak nałowić ryb z minimalną ilością bardzo taniego, dostępnego dla wszystkich sprzętu wędkarskiego. Jak już wcześniej powiedziałem, mamy naprawdę tani sprzęt. Wybraliśmy dwie wędki. Ja mam akurat wędkę Zafira Method Feeder. To jest najtańsza wędka do metody, jaka jest w dwa tysiące dwudziestym roku w katalogu Jacksona. Mam też zestaw, który pokażę za chwilę. Do tego mam dwie torebki, jedna z zanętą, druga z peletem, plus dwie malutkie puszki kukurydzy oraz jedna mała puszeczka peletu do łowienia. Do tego siedzenie, siatka. No niestety siatkę trzeba wziąć, bo jeżeli chcemy na koniec pokazać te ryby, musimy je przechować w jak najlepszej kondycji, żeby one jak najmniej ucierpiały podczas tego trzygodzinnego czy czterogodzinnego łowienia. Także siatka jest niezbędna, dwie podpórki i to dosłownie wszystko. Rozłożyć takie stanowisko to jest dosłownie kilka, może kilkanaście minut i jesteśmy gotowi do łowienia. Chciałem przedstawić również mojego kolegę Sławek Szulczewski.
Witam serdecznie.
Pierwszy raz pracuje z nami. Dzisiaj na odległość, wiadomo, to zagrożenie wirusowe, trzeba naprawdę bardzo mocno uważać. Sławek generalnie będzie łowił w tej samej koncepcji co ja. Też minimalna ilość sprzętu.
Dokładnie, tak jak widzicie, ja sobie wziąłem tylko fotel, tylko i wyłącznie dla wygody. Najprostsze, żeby umiejscowić cokolwiek z takiego podręcznego sprzętu. Mam swoją półeczkę Jacksona. No i w sumie ja wziąłem ramię, to jest to, co mnie różni od Tomka. E, jedyne, co jeszcze mi pozostaje, to wędka, bo Tomku, ja mam kompletnie krótszą wędkę, mam tą, ten sam model.
E, mam Zafirę Winkelpicker, ale ja mam dwa siedemdziesiąt. To miałeś trzy trzydzieści, dobrze myślę?
Tak, ja mam generalnie metod, metod feedera, ty masz Winkelpickera.
Dokładnie. E, w nomenklaturze wyrzutowej dziesięć czterdzieści. No i dzisiaj zobaczymy, sprawdzimy, jak wędka się nada. Myślę, że połowimy i to grubo.
No, fajnie by było, żeby udowodnić, że jednak najtańszym sprzętem też, też idzie, chociaż panuje powszechne przekonanie, że niestety trzeba do wody wrzucić kilka tysięcy, żeby nałowić ryb.
Dokładnie.
Postaramy się dzisiaj ten stereotyp złamać.
Dokładnie. To do boju.
Przygotowanie peletu to jest naprawdę chwila. On ma tutaj worek ze struną, także nawet jak nie potrzebujemy całości, o, to możemy tą strunę sobie z powrotem zapiąć. Ja myślę, że na początek pół paczki starczy. I tutaj ten akurat pelet jest nieco inny. Nie trzeba tutaj używać zbyt dużo wody, dosłownie o tyle, bądź nawet mokra ręka w zupełności wystarczy, żeby go domoczyć. O, praktycznie troszeczkę, troszeczkę wody i on już się dobrze klei. I jak widzicie, na trzygodzinne łowienie czy czterogodzinne łowienie przygotowałem tego peletu pół torby. W tej torbie jest chyba siedemset gram czy pół kilo teraz. Nie będę szukał. W każdym razie takie trzy porządne garście. I teraz, jeżeli chodzi o zanętę, tu już kompletnie nie musimy robić nic. No tutaj niestety, niestety wszystkie zanęty pakowane są w plastiki. Widząc, ile tych plastików potem leży po, po, po trzcinach, po krzakach, naprawdę aż serce boli. Dlatego bardzo proszę każdego, żeby zabierać pudełka po robakach, wszelkiego rodzaju torebki po zanętach. One naprawdę bardzo długo się rozkładają i przede wszystkim podle wyglądają. Idąc nad wodę chcemy przede wszystkim poodpoczywać, zaznać tej zieleni, a taka paczka po zanęcie czy pudełko po robakach no wygląda, wygląda naprawdę, naprawdę kiepsko. Dobrze, w międzyczasie wsypałem do pudełka zanętę. Zanęta już tutaj jest praktycznie idealna, tu nic nie trzeba dodawać, nic nie trzeba domaczać. Mamy przygotowane pelet, zanęta, wszystko, czego będziemy dzisiaj używać. Ok, zestaw mamy gotowy. Tu jest haczyk numer czternaście z lateksowym pierścieniem. Na początek założymy takiego dużego pomarańczowego dumbbellsa. Oczywiście są przyrządy do zakładania tych dumbbellsów. Ja już jestem na tyle wprawny, że robię to w ten sposób, że tutaj sobie przytrzymuję lekko paznokciem, wciągam i to praktycznie idealnie leży.
I teraz dalej już klasycznie forma, się wszystko dopasowało, forma czerwona. O, nawet ręcznik dzisiaj zabrałem czerwony. Normalnie jak na pierwszego maja. Czyli tak, na początek do formy wkładamy dumbbellsa razem z haczykiem. Ja zawsze robię to w ten sposób, że przytrzymuję lekko pionowo, obsypuję lekko zanętą. Potem sobie wyciągam żyłkę tutaj w ten przedni otwór, przedni otwór formy, lekko przygniatam, o, dosypuję zanęty i dopiero potem tutaj, przytrzymując żyłkę z przodu, wciskam koszyk we formę. O! I zestaw gotowy. Trochę trzeba tą formę pognieść i wyciągnąć. Praktycznie idealne. Jeżeli te karpie biorą bardzo intensywnie, można tu jeszcze trochę dołożyć. Zwłaszcza teraz na początek, te pierwsze pięć sześć rzutów. Ja trochę tej zanęty dołożę, żeby one dostały większą porcję, większą dawkę. Jeżeli mam tak przygotowane morwa, o, o jest dawka, która przyciągnie je z drugiego końca jeziora. Mamy koszyk załadowany. No i teraz musimy pamiętać o wszystkich szczegółach technicznych. To, że mamy sprzęt trochę słabszej jakości, nie zwalnia nas z podstawowych, z zachowania podstawowych zasad techniki łowienia. Czyli na co zwracamy uwagę? Żyłka powinna być dłuższa od połowy kija. Tak jak mamy to w tej chwili. I to jest właściwa odległość żyłki między koszykiem a szczytówką. To powoduje, że kij się odpowiednio naładuje i celnie rzucimy. Musimy znaleźć punkt na drugim, na drugim brzegu, w którym będziemy łowić. Wędkę trzymamy w ten sposób, że kciuk musi iść do przodu, wzdłuż, wzdłuż blanku. Drugą ręką chwytamy za samą końcówkę i ta ręka, lewa ręka decyduje o tym, jak, jak mocny będzie rzut, natomiast prawa ręka kontroluje celność, celność rzutu. Zamach, zamachujemy się powoli, ta wędka musi płynnie pójść do tyłu i dopiero wtedy rzucamy. Rzucamy takim jakby wahadłem. Lekko pochylamy wędkę do tyłu i równym ruchem do przodu, wędka do tyłu, hamujemy, wpadła. I teraz momentalnie zatapiamy szczytówkę.
i staramy się zatopić żyłkę. Ja tutaj trochę szarpię, stosunkowo ciężko się łowi i mówi, ale spróbujemy tą technikę opanować. W tej chwili żyłkę już mamy naciągniętą, zatopioną, w związku z tym dociągamy lekko szczytówkę i wędka jest gotowa do łowienia. Mamy pierwszego karpia. Udało mi się to zrobić przed Sławkiem. Nie jest jakiś super wielki, ale to jest właśnie duża przewaga tych y, takich tańszych wędek. One się bardzo fajnie uginają, one są paraboliczne. W związku z tym tutaj naprawdę dużo nie trzeba, żeby rybę wyholować. One wybaczają bardzo dużo błędów. O, mamy karpia niedużego, takiego może ponad kilo. O.
Powiem Wam, że bardzo fajnie zachowuje się w tej długości. Zobaczcie, dwa siedemdziesiąt. Nie mam chyba zbyt dużego karpia, ale sam hol jest naprawdę bardzo przyjemny. Teraz sobie chwycę już podbierak. Podciągniemy go ciut bliżej. Zobaczymy. O! Powolutku się pojawia.
Ale też karp.
Tak, też karp. E, tylko że ja poszedłem na kukurydzę z dodatkiem zapachu wanilii. Dobra, o, dobra. I już tu wjeżdżamy sobie powolutku, hop, delikatnie.
No właśnie te kompozytowe wędki i szklane, one super pracują. Tutaj nie ma możliwości, żeby się coś spięło, bo pracuje praktycznie cały blank. Co prawda w Polsce wędkarze nie lubią takich wędek miękkich, ale naprawdę każdy karp jest wylądowany, nie ma spinek.
Powiem Wam, że bardzo miło jestem zaskoczony właśnie pracą. Zobaczcie, wędeczka wybacza każdy odjazd. Nie jest to duży karpik. Dobra, ciągniemy. Co my tu mamy? A, jak zawsze. Zobaczcie, waleczna wiosenna rybka. Aj, nie da. Zobaczcie, co na kiju się dzieje. Ten kijek po prostu wybacza każdy jakikolwiek błąd, jakbyście mieli. Teraz pozwolę sobie ją podebrać do ręki. Jeżeli mi się uda, delikatnie poluzowuję i zobaczcie, kij będzie pracował dla mnie, ja nie będę musiał nic robić. Wystarczy, że tą rybą podjadę. Kijek idealnie pracuje. I rybka, zobaczcie, do mnie powolutku podjeżdżam sobie, kijek wygięty, chwytam.
O, możemy odłożyć. Proszę bardzo. Kolejny ładny wiosenny karpik.
Gumka jest bardzo dobrym rozwiązaniem do wszelkiego rodzaju e, dumbbelli. Dumbbelle to są te takie kulki proteinowe w kształcie klepsydry. Gumka się dopasuje i do takiej mniejszej, tu mamy siedem milimetrów, tu mamy dziesięć milimetrów. Normalnie jest do tego specjalny przyrząd z takimi trzema ramionami, które to rozszerzają. Natomiast kto ma trochę wprawy, może to zrobić w ten sposób, że po prostu przykłada gumkę, przyciska lekko paznokciem i o, w przeciągu chwili jest to gotowe. Dzisiaj najlepiej brały na czerwone i pomarańczowe kulki, na dumbbelle właściwie nie kulki, bo tak one się nazywają. Sławek miał też sporo brań na kukurydzę, natomiast kompletnie nie sprawdzały się kulki zielone. Na te zielone kulki nie wiem dlaczego brań nie było prawie w ogóle.
Ja z kolei dzisiaj bardzo często miałem jedną kukurydzę i to właściwie wystarczało. Jak pewnie wiecie, bardzo prosto się zakłada igła, która będzie nam potrzebna. Bierzemy sobie tutaj stoperek, wkładamy igłę. To zajmuje dosłownie chwilkę. Oj, żeby tylko nie wyskoczył. Biorę ziarenko kukurydzy. Ja je przekuwałem w ten sposób, że sobie przerzucałem w drugą stronę, wyjmowałem i blokowałem. W ten sposób gotowy zestaw leciał do wody. Idealnie był pobierany bez najmniejszego problemu. Oczywiście z boku mieliśmy koszyczek załadowany zanętą. W ten sposób wrzucono ziarenko kukurydzy.
Łowienie zakończone. Jak połowiłeś?
Połowiłem, powiem Ci, naprawdę połowiłem. Tego było mi trzeba.
Idzie po taniości?
Idzie po taniości i można mieć wiele frajdy z tego.
No, co prawda komfort na pewno nie ten sam, co, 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 co łowisz tymi wędkami z najwyższej półki, ale za to <laughs> zestówka w kieszeni została.
Spokojnie, poza tym sam widziałeś, wędka idealnie wybaczała błędy.
No na pewno te miękkie wędki, one, one chodzą, one się, one się gną, tam się nic, nic nie spina. No na, na pewno one są trochę cięższe, trochę gorzej się rzuca, ale jeżeli ktoś nie chce tracić miliona na, na sprzęt, to myślę, że może sobie poradzić i pokazaliśmy, że wiadr, wiadra setek nie trzeba, żeby ryb nachwycić.
Tu masz rację, ale... Dokładnie. Można. Nie trzeba mieć, jak widzieliście, mieliśmy odrobinę zanęty, przynęty, właściwie widzieliśmy się porówno, bo wszystko Tomek miałem od Ciebie dzisiaj.
No i w tym momencie kończymy, bo jak tutaj zaczniemy opowiadać, to <laughs> mój sklep zbankrutuje, jak wszyscy zaczną tak łowić.
Dokładnie.
Dobra, Sławek, wyciągaj i pokazuj.
Dobra, to kończymy na dzisiaj. Zobaczmy, co mi się udało. O, troszeczkę. No zobaczcie, parę ładnych karpi. Takich typowo wiosennych sztuk mamy. Odkręcimy sobie to, żeby nam nie przeszkadzało. Zobaczcie, że wszystko z minimalną ilością sprzętu. A to dzisiejszy połów. Takie karpiki właściwie brały co chwilę. Dobra. Hop, hop. Okej. Zobaczcie, ryby w bardzo dobrej kondycji. O, o, wszystkie rybki wrócą do wody. Okej. Nawet nie sprawdzałem, ile ich dokładnie mamy. A, zobaczcie, jakie ładne. O, o, o. Dobra, poszedł. Okej. Bardzo ładny wiosenny karpik. I mamy jeszcze, jeszcze zostały. I chyba ostatni. Tak. Tu. I do wody.
No teraz moja kolej.
Pokaż, co masz w siatce. Sam jestem ciekaw, czy w naszej małej rywalizacji kto wygrał, ale pewnie nie miałem co podchodzić.
Ja myślę, że wbrew twoim oczekiwaniom mam tych ryb mniej, ale
Ale na pewno masz większą siatkę.
Tak, siatka. Ale siatka, tak jak już mówiłem, to jest ważne, żeby była jak największa, żeby te ryby spokojnie w całości wróciły do wody. A karpie nie brały zbyt, zbyt duże. W zeszłym roku, kiedy łowiliśmy odległościówką, w tym samym miejscu te karpie były troszeczkę większe. Niemniej jednak taki mały karp czasami lepiej szaleje niż duży. O, to jest właśnie zaleta dużej siatki, że te ryby wszystkie wracają w doskonałej kondycji do wody. U nas na szczęście one mają zwróconą wolność. No, niestety jak trafią na kogo innego, to może być, może być różnie. O, taki ładny garbusek. O. Ty, Sławek, lubisz na kolacyjkę tak karpia, czy raczej wypuszczasz?
Ja wszystko, co złowię, to wpuszczam do wody. Wyznaję tą zasadę, że wolę złowić i pocieszyć się chwilę, żeby inni mieli radochę, niż brać to do domu i zjadać. Także ryby zawsze lądują do wody. Piękne karpie.
Czy nie jestem, nie jestem sam? Aczkolwiek powiem Ci szczerze, że bardzo nie podobają mi się ludzie, którzy mają poglądy podobne do naszych. Niestety nie tolerują poglądów innych. Jeżeli ktoś zabierze jedną czy drugą rybę, jest ten tak zwany, popularne słowo teraz, hejt na tych ludzi.
Mhm.
No, jeżeli ktoś weźmie tam jakąś tam jedną pojedynczą, pojedynczą rybę, to jeszcze krzywdy dla środowiska wielkiej nie ma. Aczkolwiek no, w naszym kraju jest to tak masowe, że ja postanowiłem, że będę wypuszczał sto procent ryb, bo uważam, że jest tak mało, że trzeba je chronić, zwłaszcza takie ładne, duże ryby. O, tu jeszcze jakieś są.
O, jeszcze tutaj.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo. Wszystkie ma zwróconą wolność. Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję Tobie, Sławek, za pomoc. No, przeszkadzałem Ci mocno. Więcej biegałeś z kamerą niż z wędką. Ale mimo wszystko jeszcze potrafiłeś gdzieś w tych przerwach między filmowaniem całkiem sympatycznie sobie połowić. Dziękuję bardzo. Zapraszam do oglądania naszego kanału.
Dziękuję również.